Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do tego, żebyśmy mieli pasję. Na pewno macie jakieś pasje, talenty, hobby, zainteresowania. A ja dzisiaj chciałabym, żebyśmy sobie pomyśleli, że jest taka pasja, która nigdy się nie znudzi i odkrywanie jej tajemnic jest najbardziej fascynujące na świecie. Czy wy się domyślacie, o czym ja mówię? Niedawno przeczytałam takie zdanie, które wypowiedział ksiądz Krzysztof Węgrzyniak, że największą pasją człowieka jest odkrywanie Pana Jezusa. Kim On jest? Odkrywanie Boga. I dzisiaj do tego Was chciałam zaprosić, bo w Ewangelii Świętego Jana czytamy o tym, że uczniowie rozmawiają z Panem Jezusem. To jest ta sama rozmowa, która kilka dni temu była też tematem Ewangelii. Wtedy w tej rozmowie na pierwszym miejscu był jeszcze Tomasz. Jemu Pan Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Potem rozmawiał z Filipem i teraz jest właśnie ta rozmowa z Filipem, który pyta: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. A Pan Jezus mówi: no ale ja już Go wam pokazałem, bo jestem tu z wami, wy mnie zobaczyliście i kto mnie zobaczy, ten zobaczy też i Ojca. I pewnie 3 lata, bo mniej więcej tyle uczniowie, apostołowie byli razem z Panem Jezusem, to dużo, ale i mało na to, żeby odkryć, kim jest Bóg, kim jest Pan Jezus. My mamy na to też całe życie. Pan Jezus mówi: Ojciec jest we mnie, a ja jestem w Nim. To On dokonuje tych wszystkich dzieł. I to jest takie niepojęte. Natomiast jeżeli sobie pomyślimy, kto wierzy we mnie, będzie też tych dzieł dokonywać, których ja dokonuję. I nawet większe niż te, których ja dokonywałem. I to będzie czynione w imię moje. To będzie tak, jak ma być. <laughs> Dzisiaj trochę zawiłości, ale chciałabym po pierwsze, żebyśmy sobie tak mocno pomyśleli, tak głęboko uświadomili, że poznawanie Boga odbywa się przez czytanie Pisma Świętego, przez bycie z Panem Jezusem, przed Najświętszym Sakramentem, na Eucharystii. Chciałabym, żebyście sobie pomyśleli, Tak jak masz różne pasje, hobby, ktoś uprawia sport, ktoś uwielbia czytać, ktoś gra, ktoś śpiewa, ktoś maluje. Pomyśl sobie, moją największą pasją, moją wielką pasją będzie przez całe życie odkrywanie, kim jest Pan Jezus dla mnie, jaką On jest wielką miłością. Może dzisiaj nastanie taki dzień, że w swoim pamiętniku, jeśli go piszesz, sobie zapiszesz, tak, dzisiaj będzie ten dzień, od którego zaczynam takie świadome odkrywanie, kim jest dla mnie i kim w ogóle jest Bóg. To po pierwsze. A po drugie, pomyślmy sobie i chciejmy mieć taką wiarę w Pana Jezusa, że możemy czynić cuda. <laughs> Tak, tak to jest dzisiaj napisane w Ewangelii. O cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. Czyli to nasze doświadczanie cudów, czy czynienie różnych cudów nie będzie miało takiego miejsca, że oto teraz coś zrobimy i pewnie zbiegnie się telewizja i powie, o proszę, tutaj Zosia uczyniła cud, albo o tutaj Stasiu dokonał czegoś niemożliwego. Tylko to są takie cuda, które na pewno nieraz dostrzegacie, gdy ktoś ma gorszy dzień, a na przykład ty uśmiechniesz się do tej osoby, coś powiesz i tej osobie robi się lepiej i pod koniec dnia albo za jakiś czas ci mówi dziękuję, bo to dzięki tobie poprawił mi się humor, znalazłem jakieś rozwiązanie i tak dalej. To są te cuda, gdy czasami jest taki niepokój w sercu i pojawia się spokój, pojawia się radość, pojawia się harmonia, bo poprosiłem o to Ducha Świętego, poprosiłem o pomoc. To są te cuda, że tobie się wydaje, że nie zdążysz, nie wyrobisz się, że musisz jeszcze być tu, tam i wszędzie, a okazuje się, że możesz nie być tu, tam i wszędzie, nie zobaczyć wszystkiego, a masz piękny dzień, szczęśliwe życie i jesteś po prostu pięknym chrześcijaninem. Zapraszam Was dzisiaj do odkrywania największej pasji, jaką chrześcijanin może mieć w życiu. Odkrywania, kim jest dla nas Pan Jezus, kim jest dla nas Bóg. Szczęść Wam Boże!